O, cześć, z tej strony Adam. <clears throat> Dzisiaj Wam opowiem króciutko o szybie, bo zainteresowała Was szyba, że pochodzi z Fiata Cinquecento <clears throat> i pytacie, jak to zostało zrobione. No nie sądziłem, że takie coś może kogoś zainteresować, ale jak widać, jeszcze chyba macie te samochodziki i to Was interesuje. No więc zobaczcie, z zewnątrz tak to wygląda, że jest ta uszczeleczka w Fiacie Seicento jest zdecydowanie węższa, tak? No bo szyba, ona tutaj spełnia rolę raczej takiego, można powiedzieć, wypełniacza, ozdoby. Nie jest, prawda, nie jest, jej główna rola nie polega na uszczelnieniu. No jak to wygląda? Może tutaj z bliska Wam pokażę. Tutaj widać ślad po oryginalnej uszczelce, tej z Cinquecento. Widać, że ona tutaj, prawda, przebiegała sobie tutaj dużo szerzej, tak? Mniej więcej tutaj szła. No a więc jakby to jest, z zewnątrz jest tak jakby delikatnie mniej tego, tak samo to odpływy, na przykład tutaj delikatnie widać, że jest odpływ wody spod uszczelki. Więc z zewnątrz tak to wygląda. Obrys jest dokładnie ten sam. Natomiast tutaj różnica główna, tak jak mówię, polega tylko na sposobie montażu tego, bo ta uszczeleczka jest wklejana, tak? W Seicento, w Fiacie jest, w Cinquecento jest uszczelka standardowa. No i teraz jeszcze w środku. Tutaj no w środku, no niestety musicie się liczyć z tym, że tutaj trochę, <clears throat> zobaczcie, tu na przykład no widać klej, tak? Jak jest wklejona. O, teraz może będzie wyostrzy. I teraz no jeżeli zostawicie standardowe te osłony słupków, no to tutaj będziecie mieli bardzo dużą szparę, tak? Dlatego, że ten słupek normalnie się kończył gdzieś tutaj, prawda, nie wiem, 1,5 centymetra stąd, więc widać było normalnie całe to blaszysko, które tam jest, tak? Ten słupek. Podobna sytuacja analogiczna była tutaj, czyli na podszybiu, no było widać po prostu gołą blachę. I teraz jak ja to rozwiązałem? No ja to rozwiązałem w ten sposób, że zagrzałem te osłony słupków i wyprostowałem je, bo one po prostu są tam zagięte w stronę szyby, tak? I jak tu przyjrzycie się, to nawet widać taki, o może teraz będzie widać, jest taki delikatny taki felc, tak jakby to nazwać, jakiś taki wałek się jakby zrobił z tego. Ja to grzałem na gorąco i po prostu prostowałem to no, różnymi tam podręcznymi narzędziami, żeby to po prostu osłonić ten klej i to, co tam, prawda, by wystawało, tą blachę, tak, spod spodu. No, natomiast jeszcze druga opcja jest taka, że można było tutaj, kupiłem taką uszczelkę, tak zwaną krawędziówkę, którą też to ewentualnie dało się zrobić, ale mnie się bardziej wydawało to estetyczne w ten sposób. Natomiast pod szybie, zobaczcie, pod szybie rozwiązałem w ten sposób, że tutaj kupiłem sobie po prostu taki odcinek uszczelki takiej. Spróbuję wydobyć ją, żebyście mogli zobaczyć.
O, zobaczcie, tak? To jest uszczelka o takim przekroju. Zobaczcie, taka tutaj specyficzna. Ale ona tutaj jakby, no zobaczcie, całe te, no niezbyt estetyczny klej, ale ukryła, tak? Schowała. Zakrywa nam to i w zasadzie no nie źle. No teraz muszę sobie to poprawić, bo teraz mnie to inaczej troszkę ułożyło, ale jak popatrzycie, no to <clears throat> da się, że tak powiem, no tak z tym egzystować, nie? Nie jest to jakoś tam nieestetyczne aż tak, żeby raziło. No a góra to to, co wam wspominałem, nie? Jeżeli zostawicie podsufitkę faktycznie z Cinquecento, no to tak samo analogicznie u góry będziemy musieli jakoś to wykończyć, dlatego że ona się skończy wcześniej, ona wchodziła tam pod uszczelkę w Fiacie Cinquecento. No a że mamy Seicento, no to to, co wspominałem na tamtym wcześniejszym filmiku, <clears throat> no że Seicento już ma tą szybę pomalowaną na czarno dookoła, która maskuje z zewnątrz te wszystkie niedociągnięcia, niedoróbki, czy tam nie trzeba tego po prostu tego tak z zewnątrz, prawda, tam ukrywać, jak to było w Cinquecento. No, a z kolei tutaj środek no musi zostać tak zrobiony, no troszkę przerobiony, żeby to w miarę tam pomaskować, nie? Tutaj też widać, że ten słupeczek jest troszkę, ten plastik tego słupka, że był modyfikowany, nie? Minimalnie tam ma jakieś odkształcenia, no a całość potem, że jest poflokowana. No to wygląda to w miarę estetycznie, raczej podoba się to. No to tyle. Jakbyście mieli jakieś pytania, no to piszcie pod filmem, postaram się na nie odpowiedzieć, ewentualnie coś wam pokazać, jak to było zrobione. Aha, i może jeszcze tutaj pozdrawiam <laughs> szklarza, może nie szklarza, bo to jest <laughs> fachowiec od szyb, który się nie bał tego podjąć, tak? Bardzo fajny pan. Przyjechał tutaj do mnie i zaryzykował, można powiedzieć, dlatego że wielu tych sprzedawców, tych szyb, tych monterów nie chciało się tego podjąć, sugerując mi, że to jest zupełnie inne auto i to nie będzie pasować i nawet niektórzy twierdzili, że już to sprawdzali. No to no nie wiem, jak to sprawdzali, bo <laughs> ja to sprawdzałem po swojemu, że tak powiem, i według moich obliczeń, no to miało pasować, no i pasowało. Także jeszcze raz go pozdrawiam, napiszę tam może pod filmem dane do tego pana. Także naprawdę fajny gość, niech się mu dobrze wiedzie w życiu. <laughs> Pozdrawiam go i was. Wszystkiego dobrego.